Witam serdecznie, z tej strony Ewelina Dulęba. Dziś odpowiem na pytanie, które nie jest związane stricte z podatkami, ale pytanie, które bardzo często padało z mojej społeczności dotyczące bonu turystycznego, więc jeżeli interesuje Cię ten temat, jeżeli wybierasz się na wakacje, będziesz mógł czy też mogła skorzystać z tego bonu turystycznego w wysokości pięciuset złotych, to zapraszam serdecznie do oglądania dalej i do udostępniania. Być może będziemy mogli pomóc komuś jeszcze. Bon turystyczny w wysokości pięciuset złotych przysługuje na każde dziecko, które ma prawo do świadczenia wychowawczego w wysokości pięćset plus, czyli to nasze pięćset plus, jak również dodatku wychowawczego w wysokości tego świadczenia. I teraz, moi drodzy, gdzie można zrealizować ten bon turystyczny? Lista organizacji, które, u których będziemy mogli płacić za usługi noclegowe, hotelowe, za, czy też za inne atrakcje, za chwilkę wytłumaczę, o co dokładnie chodzi, będzie ogłoszona na stronie Polskiej Organizacji Turystycznej. Tam będzie lista, czyli jeżeli będziemy się wybierać gdzieś na wakacje, być może warto zweryfikować sobie listę przedsiębiorców turystycznych lub organizacji pożytku publicznego, które są zarejestrowane w tej bazie i u których będzie można dokonać płatności właśnie tym bonem turystycznym. Bon turystyczny to jest pięćset złotych, on jest do pobrania, do aktywowania na P U E ZUS, czyli trzeba mieć konto. Jeżeli się go nie ma, to jak najbardziej prosta instrukcja do tego, żeby się zarejestrować. Dam Wam link na pewno w opisie do materiału wideo, jak założyć takie konto na platformie zusu. I nie ma żadnego składania wniosków o ten, o ten bon turystyczny. Tam należy go tylko aktywować. Podaje się swoje dane i otrzymujemy szesnastocyfrowy kod albo na adres e-mail, albo na numer telefonu. I tym bonem możemy płacić właśnie w tych przedsiębiorstwach czy też organizacjach pożytku publicznego. I tutaj chodzi głównie o usługi hotelarskie, usługi noclegowe, mamy również gospodarstwa agroturystyczne, obozy dla dzieci, jakieś obozy harcerskie, wszystko w zależności od tego, czy dany przedsiębiorca, czy też organizacja pożytku publicznego świadczy usługi hotelarskie bądź organizuje imprezy turystyczne. Teraz pozwólcie, że zerknę sobie na listę pytań, które były, napływały do mnie najczęściej w związku z tym tematem. Myślę, że u Was również zrodzą się takie wątpliwości. Pierwsze pytanie to, czy będzie można płacić wielokrotnie e, tym bonem, czy tylko na przykład płacimy za usługę noclegową, płacimy powiedzmy sobie trzysta złotych akurat za nie, nie, no, dwie doby, powiedzmy, czy w zależności od tego, gdzie oczywiście skorzystamy z tej usługi noclegowej, wszystko w zależności od, od, od standardu, to moi drodzy, z takim bonem będzie można płacić wielokrotnie, aż do wyczerpania go. I to jest pięćset złotych na jedno dziecko. Jeżeli mamy do czynienia z dzieckiem niepełnosprawnym, to wtedy rodzic może wnioskować o jeszcze dodatkowe pięćset plus, bądź opiekun, osoba uprawniona, tak to nazwijmy doprecy-, doprecyzowując. Więc tutaj w zależności od tego, Na kogo będziemy mieli ten bon turystyczny. Ważne jest tutaj, żeby to prawo do świadczenia tego wychowawczego, czyli tego pięćset plus bądź dodatku było tutaj, należało się w tym, tym okresie. Ok, drugie pytanie to termin ważności. Termin ważności to jest do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku, czyli do tego czasu możemy wykorzystać ten bon turystyczny. Lista podmiotów, gdzie można znaleźć, ona będzie dostępna na stronie Polskiej Organizacji Turystycznej. Pytacie mnie również, kiedy będzie ten bon turystyczny do pobrania. Wszystko tutaj teraz platforma ZUS, P U E ZUS zostaje dostosowana do tego. Chodzi o to, żeby stworzyć ten wniosek, przepraszam, ten bon turystyczny, ta infrastruktura, żeby przebiegała w taki sposób, żeby można go było płynnie pobrać sobie na telefon bądź na adres e-mail, e-mail, w związku z czym czekamy tak naprawdę na informacje. Śledźcie moją stronę na fanpage'u, tam na pewno dam informację, kiedy, ten, kiedy już będzie ten bon turystyczny do pobrania. Następnie było pytanie o usługi hotelarskie, czy wszystkie, moi drodzy. Tutaj ci przedsiębiorcy, tak jak powiedziałam wcześniej, turystyczni, jak i organizacje pożytku publicznego, którzy będą dostępni na tej stronie Polskiej Organizacji Turystycznej. Tylko u nich będziemy mogli zrealizować ten bon. Pytanie, jak formalnie, jak praktycznie będzie realizowane wykorzystanie tego bonu. I tutaj, moi drodzy, w, w zależności zapewne od, od tego, gdzie będziemy korzystać z danej usługi, to albo już w czasie rezerwacji będziemy okazywać się tym bonem, albo, moi drodzy, już najpóźniej przy zakwaterowaniu. W tym momencie będziemy podawać ten nasz bon turystyczny. Tak więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zadajcie je w komentarzu poniżej tego materiału wideo, będziemy starać się odpowiadać na bieżąco i zachęcam do udostępnienia dalej. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia niebawem.